Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie znowu na kanale Dobre Rowery. Witam Was na spotkaniu z kolejnym dość oryginalnym rowerem, przyznaję. Chociaż kiedy się na niego spojrzy po raz pierwszy i pomyśli o jego koncepcji, to nie jest to nic oryginalnego, bo jest to po prostu trekkingowy albo miejski elektryk, bo ten rower jest rowerem elektrycznym, który dość dobrze nam maskuje fakt, że posiada tutaj baterię, ale maskuje to w pewien konkretny sposób, który jest też trochę jego wadą, ale o tym za chwilę. No i jest to elektryk, który ma silnik wbudowany w tylną piastę, czyli nie jest to elektryk, w którym mielibyśmy silnik zabudowany w okolicach węzła suportu. To jest Trek FX Plus 2, czyli po prostu elektryczna wariacja na temat FX-a. Rower, którego tak naprawdę główną zaletą jest to, że nie jest rowerem specjalnie ciężkim, a to z kilku względów. Przede wszystkim dlatego, że mamy tutaj bardzo prostą konstrukcję roweru, czyli mamy aluminiową ramę, mamy aluminiowy, sztywny widelec. Tutaj dzieje się ta ciekawostka, którą ostatnio Trek często stosuje, czyli w różnych swoich rowerach niekoniecznie z najwyższej półki Trek stosuje taki patent w postaci wkręcanej ośki dziewiątki. To jest taka namiastka sztywnej osi, która nam pozwala używać zwykłych kół, czyli kół na oś 9 mm, ale nie ma tutaj szybko zamykacza. Haki widelca są zamknięte, natomiast sama ośka jest po prostu wkręcana. Natomiast jest to po prostu zwykła ośka dziewiątka, tutaj bez problemu wsadzicie zwykłe koło dowolne, standardowe koło z roweru trekkingowego. Skąd się jeszcze bierze ta oszczędność wagi? Oszczędność wagi bierze się stąd, że ten rower ma fabrycznie dość słabe parametry, jeżeli chodzi o baterię, bo jest to bateria tylko 250. Dodatkowo silnik generuje nieco ponad chyba 40 Nm, czyli nie są to też parametry takie jak w topowych napędach Shimano Steps, czy jak w topowych napędach Boscha czy Yamahy. Więc mamy tutaj też ograniczony przez to zasięg. Producent podaje, że zasięg na pełnym naładowaniu tego roweru to jest około 40 do 50 km, czyli jak łatwo zauważyć, dość mało. Ten rower został stworzony z myślą raczej do tego, aby wystarczyło nam tego prądu na taką całodzienne kręcenie się po mieście. Czyli na przykład mieszkacie gdzieś pod miastem, dojazd do pracy, powrót, załatwienie paru rzeczy po drodze, no i te 40, trochę ponad 40 km powinno Wam wystarczyć. Aczkolwiek jest tutaj pewien bajer, ponieważ jak widzicie, jest tutaj dodatkowe mocowanie do baterii i też taki znaczek. Można tutaj zrobić taką akcję, że możecie tutaj dokupić sobie dodatkową baterię, też 250. Tym samym mamy pojemność akumulatorów 500 i tą baterię możecie wpiąć tutaj do portu ładującego, przez co uzyskujecie tak jakby normalną baterię o takiej pojemności jak w przypadku większości takich pełnoprawnych elektryków. Ta bateria, z tego co słyszałem, kosztuje oryginalna około 2000 zł. Ciekawe, czy da się już znaleźć też jakieś zamienniki, czy dałoby się coś samemu taniej wykombinować. Niemniej jednak jest taka opcja. Poza tym cóż, to jest rower w rozmiarze L, ja mam 1,78 m wzrostu, dałem radę na niego wsiąść, dałem radę na nim jeździć. Nie jest wielki, tak bym powiedział, czyli do takiego gościa mojego wzrostu, czy osoby mojego wzrostu, bo mówmy się, że to nie jest tak, że to jest tylko męska rama, bo też mimo tego, że są ramy damskie, no to tutaj też oczywiście facet mógłby na tym rowerze jeździć.
To było mi całkiem wygodnie. To jest trekkingowy, stateczny rower. Generalnie rzecz biorąc, w przypadku wielu osób taki rozmiar już przy tym wzroście mógłby być ok. Rower jest zbudowany w taki sposób, że tak jak mówiłem, jest trochę tańszy, bo on bazowo kosztuje około 12 tysięcy złotych. Wiecie, ile kosztują normalnie elektryki w Treku. Nie jest to super tanio, ale jak na poziom rowerów elektrycznych fabrycznych w roku 2023 to nie jest jakoś super drogi, zwłaszcza że widziałem, że da się go już też dorwać na wyprzedażach za poniżej 10 tysięcy złotych. Największe plusy są takie, że mamy tutaj bardzo dużo solidnych komponentów od sprawdzonych dostawców. Na przykład mamy tutaj pełne błotniki SKS-a, mamy całkiem solidny aluminiowy bagażnik, fajnie zamocowany. Mamy oświetlenie LEDowe, które już tutaj zostało zaimplementowane do tego roweru fabrycznie. Mamy bardzo prosty napęd. Mamy tutaj tak naprawdę Altusa zestawionego z korbą na kwadrat. No tutaj jest też taka ewidentna oszczędność, no ale w tego typu rowerach to się jeszcze zdarza, aczkolwiek oczywiście nie jest to napęd z najwyższej półki. Mamy tutaj osłonę łańcucha, ona też jest aluminiowa, to nie jest jakiś taki tani, cienki plastik, tylko jest to dość solidnie skręcone aluminium, które nam osłania napęd. Jak widzicie, jest to po prostu Altus. Czyli mamy tutaj, poza tym, że mamy silnik elektryczny, to mamy też taki dość duży, jak na tego typu rower, zakres dostępnych biegów, bo jest tutaj zwykła zewnętrzna przerzutka, co też nam trochę obniża jakieś koszty serwisu w razie czego, no bo umówmy się, jakbyście urwali tego Altusa, to no nie będzie wielkim kosztem naprawa, aczkolwiek z drugiej strony, jakbyście mieli wewnętrzną, wbudowaną przerzutkę jakiegoś Alfina na przykład, no to może by w ogóle nie było ryzyka urwania tej przerzutki, no to zawsze jest coś za coś. Dodatkowo koła oczywiście Bontragera i opony też Bontragera H2 Comp, takie typowo miejsko-trekkingowe opony, to jest 700 na 40 z paskiem odblaskowym tradycyjnym, jak widzicie, taka typowa opona do jazdy właśnie bulwarowo, miejsko, ścieżko-rowerowej, klasyczne tego typu rozwiązanie. Siodło Bontragera, oczywiście aluminiowa sztyca. Jeżeli chodzi o kokpit, nie mamy tutaj regulowanego mostka, też wiele osób na to zwraca uwagę, w przypadku tego typu rowerów to nie ma regulowanego mostka, są za to ergonomiczne chwyty i tutaj akurat jest fajnie, bo są bardzo, bardzo miękkie, więc faktycznie tutaj Bontrager nie przeoszczędził i co więcej, chyba są one przykręcane, tak jest, to też jest akurat fajne, bo nie będą Wam się gdzieś po czasie obracały, odwracały, kiedy będziecie tutaj trochę większą siłę przykładać. Widzicie, lampka jest mocowana centralnie. To jest bodajże mocowanie Blender, tak mi się wydaje, że ta lampka wykorzystuje Blendera. Chyba tak jest, więc też taki a propos dowód na to, co jeszcze można z mocowania Blender wykombinować. No nie ma tutaj żadnego wyświetlacza, natomiast jest panel sterujący, czyli włącznik, możliwość zmiany trybów. Jak widzicie, macie te informacje o stanie naładowania baterii, która w tej chwili jest prawie że rozładowana. No i zwiększacie sobie poziom wspomagania odpowiednio tymi przyciskami. No bardzo, bardzo prosty system w przypadku tego roweru. Nie ma takich specjalnych bajerów, ale też chyba nie o to chodziło. Więc reasumując, największe plusy w przypadku tego roweru to dla mnie jest dość niska waga, jak na elektryka. Dużym plusem jest to, że te takie detale typu błotniki, lampki, mostek, to jest spoko jakości.
Jakie widzę minusy? Ograniczona przydatność tego typu roweru, że rozumiem kogoś, kto kupi go ze względu na to, że mu coś takiego wystarczy, no ale też umówmy się, że w tej cenie da się już kupić rowery, które mają większą pojemność baterii albo mocniejszy silnik, więc trzeba wiedzieć, co się kupuje, negocjować cenę. Jeżeli komuś akurat taki rower jest potrzebny, to może być to dobre rozwiązanie, ale trzeba pamiętać o tym, że tak jak mówiłem, są tutaj pewne technologiczne ograniczenia. Jeżeli macie podobne typy rowerów, czyli fabrycznych, trekkingowych albo miejskich rowerów elektrycznych za około 10 tysięcy złotych, to podajcie w komentarzach, na pewno komuś się to przy wyborze roweru przyda. No też rzeczywiście warto pamiętać o dożywotniej gwarancji w Treku, która też dla wielu osób jest jakimś argumentem przy zakupie Treka. Więc oryginalny rower, chociaż niby bardzo prosty, mający swoje ewidentne minusy, mający może dla kogoś przez to konkretne plusy, więc to jest, jak to zwykle bywa, czyli temat pod rozwagę dla Was. Co wy o takim rowerze sądzicie? Ja póki co dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!